No siema, co tam?
Nie.
No kurwa ten... Yy... Masz kogoś do rozmowy?
To kurwa szukaj sobie, coś jakiś hejt jest, że kurwa ludzi szuka, żeby gadać z nimi.
No kurwa.
Zadzwoń sobie do jakiegoś frajera, czasem nie mam.
No a co robisz?
Oglądam film.
No i chuj z filmem.
No i kurwa chuj z tobą, wolę sobie film obejrzeć.
No kurwa ty.
A widzisz, gadać z takim ułomem jak ty, no.
No kurwa, chcesz wpierdol?
No kurwa, jakbym cię chuju na real, bym cię tam kurwa złamał.
Eee, kurwa, jąka się.
Kurwa, popatrz sobie, cipo kurwa, kto tu się jąka właśnie kurwa. Zobacz sobie cipo, jak ty wyglądasz, patrz na mój kurwa awatar, a na twój leszczu. Kurwa jednostrzałowcu. Dobra, chuj z tobą tam kurwa, nie mam czasu gadać z cipami.
Jednostrzałowiec to ty kurwa.
No kurwa opierdalałbyś migałem, byś nie miał co robić.
Tak, ale...